Moi drodzy, mało brakło, aby dzisiaj nie było vloga, ale chciało szczęście, mówi się pech chciał, ale tym razem chciało szczęście, że wszedłem do sklepu i, moi drodzy, na półce zobaczyłem to. Tak, moi drodzy, i tym sposobem zrodził mi się w głowie pomysł na vlog o smakach dzieciństwa. Jeżeli, moi drodzy, chodzi o smaki dzieciństwa, to jedną z rzeczy, która najbardziej mi się, tu nawet cenę widać, która najbardziej mi się kojarzy z dzieciństwem, jest właśnie to, czyli, moi drodzy, ta galaretka. Ludzie to teraz mówią, że to jest niby tak naszpikowane sztucznością i jakimiś tam dziadostwami, że potem się raka dostanie. Ale właśnie taką galaretkę, moi drodzy, kupował mi mój dziadek i kupowaliśmy sobie ją razem na mieście, kiedy jeździliśmy na rowerach, miałem może wtedy 10-12 lat. Taką galaretkę sobie kupowaliśmy, kroiliśmy na pół, dzieliliśmy się na pół i sobie zjadaliśmy i to było takie dobre, moi drodzy, że aż mi się uszy trzęsły. I potem dopiero przestaliśmy to kupować jak... No, cukier. Potem przestaliśmy to kupować, jak wybuchła ta panika z tymi wściekłymi krowami, że niby tam ta żelatyna była tymi krowami tam wściekłymi zainfekowana i tak dalej, ale tak to jedliśmy to jak głupi. I dzisiaj wchodzę do sklepu, patrzę na półkę i chyba pierwszy raz od 10 lat to zobaczyłem w sklepie. Może dlatego, że przeważnie nie wychodzę z mojej piwnicy. I zaraz to sobie, moi drodzy, wdupię, aż mi się będą uszy trzęsły, a jakbym miał glukometr, to pewnie by mi cukier wskoczył na poziom 500 albo over 9000. No. To tyle ode mnie, moi drodzy, a jakie są wasze smaki dzieciństwa? Jakie są smaki takie właśnie, które wam się z dzieciństwem kojarzą? Wasze ulubione potrawy, dania, słodycze, które robiła wasza babcia, mama, tata, dziadek. Jakie to właśnie potrawy wam się kończą, wam się, moi drodzy, kojarzą z dzieciństwem, wam się dobrze, przyjemnie właśnie kojarzą, bo mi właśnie ta obrzydliwa, sztuczna galaretka mi się tak pięknie kojarzy. I czekam na wasze odpowiedzi, moi drodzy, i zostawcie łapkę w górę i widzimy się za niedługo, a ja idę jeść. Mniam, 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 mniam.